Hej, yo, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Asek, a przed nami krótki gameplay z Assassin's Creed trzy Liberation z P S Vita, jakbyście mogli zauważyć. Mm. Słaba jakość, ale zawsze. I my gramy tutaj młodą damą, przed chwilą był jakiś dialog, w który się za bardzo nie wsłuchałem, nie wiem co mam zrobić, ale pójdź do góry, bo co mam zrobić. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać, jeśli nie, to przepraszam z góry, ale to jednak jest ciężkość nagrywania z P S Vita, ciężkość. Trudność nagrywania z P S Vita, ponieważ jakby nie ma tu nagrywarki, nie ma nagrywarki ani do P S trzy, ani do P S Vita. Nie wiem, czy jest nagrywarka do P S Vita, więc mam nadzieję, że tak źle to nie wygląda. Cały tutaj interfejs jest pokazany, więc zawsze spoko. Aha, mam wyjść. A jak debil chodzę po tym domu. Ale dobra, przynajmniej wam pokażę tam więcej trochę tych aspektów. Gra wygląda całkiem ładnie, znaczy nie uniknięto błędów, bugów, jak przechodzenie przez siebie i ogólnie takie rzeczy. Ale, ale jest dobrze, nie powiem. Na pewno dużo lepsza niż wydanie Assassin's Creed, nie pamiętam nazwy, jedynki chyba, to było na pewno grało się Altairem na P S P. To naprawdę była żenada, tam w ogóle puste miasta były, wszystko takie jakieś tam niewyraźne. To znaczy gra P S P były znaczy takie słabe dosyć, ale... O, muszę złapać ostrość. O, widzicie, graficznie jest naprawdę bardzo ładnie, znaczy widzicie dużo słabiej, bo jest tak jakby, no tak jak z kamery się nagrywa, czyli słabo. Ale pokażę tam krótki taki gameplay. Tak. Dobra. Więc mamy iść przed siebie. Prawie przed siebie. Mamy tu, mamy ogólnie, że asasynka ma jakieś trzy przebrania, czyli może przebrać się za damę, asasynkę lub jakąś tam kobietę. Z plemienia chyba, nie, doku-, nie, no, nie wiem dokładnie. Ale teraz idziemy kupić jakieś tam ubrania, znaczy biegniemy. Widzicie, całkiem fajnie to wygląda. Do odmiany w tej części gramy asasynem. Asasynką, także jak można, jedynie jeśli jest taka, jest taka odmiana. I powiem, że przypomina mi to trochę y, siostrę Ezia z Piere z drugiej części, z Brotherhooda i z drugiej części, gdzie musieliśmy jej pomagać i takie rzeczy. Naprawdę trochę, o, to jest plakat, to od razu zerwiemy. To mi trochę to przypomina. Sterowanie jest bardzo mm, odruchowy, że tak można powiedzieć. Ym, trochę jak na P S trzy, bo mamy tu jednak podobne, podobne przyciski, mamy dwa analogi, jakby ktoś nie wiedział. Więc nie jest tak źle. Dobra, kupiliśmy ten ubranie. To ubranie. Nie wiem, czy coś się zmieniło. Ale nieważne, pobiegnijmy sobie naszą asasynką do naszego punktu. Widzicie, graficznie jest nawet ładnie, więc tutaj nie można narzekać. Ym, za to bardzo mi się podoba menu. Nie wiem czemu, ale jest takie... O, pokażę wam teraz menu. Jest takie bardzo, bardzo takie ładne, odruchowe na pewno. Można tutaj inwentory, bronie, database, czy mamy tutaj to, co zawsze mieliśmy na P S trzy, czy tam Xboxie, czy tam na komputerze, kto grał na jakiej platformie, ale zawsze wygląda to mniej więcej podobnie. Ja w tą zakupiłem tą grę wczoraj i pograłem nią trochę i powiem szczerze, że mi się podoba, bo jak dawno przeszedłem A C trzy i w niego nie grałem, tak ta część mi się spodobała i jest bardzo fajny system walki. Postacie są y, ciekawe, dialogi w miarę dobre, y, cutscenki są ciekawe, bo nie może powiedzieć. Jedyny minus tej gry to jest, znaczy nie jedyny, ale nie minus, tak jak, <laughs> ale jest minusem to, że mm, jest gra tylko po angielsku, więc jakby tak to mm, fabularnie nas odłącza, co tu się działo, bo na przykład jak ja grałem na P S trzy z napisami zawsze polskimi, to tutaj jednak tego nie mogę i muszę jednak bardziej się skupiać na napisach i takich różnych rzeczach. I wiadomo, nie wszystko się wyłapie, bo jednak nie znam angielskiego na tyle w takim, na, w takim poziomie, żebym mógł wszystkie dialogi, wszystkie słówka yy, wyłapać, ale myślę, że jest, to nie jest za dobre. Mogli dać jednak polskie napisy, bo to jednak nie jest dużo pracy, a jednak wiele osób by się ucieszyło. Ale za to opakowanie jest po polsku całe. Myślałem, zrobiło mi to nadzieję na lepszą po prostu, że gra będzie po polsku. I znowu jesteśmy w tym budynku, mamy stąd wyjść, tak mi się wydaje. Taka trochę nudnawa misja. Mam nadzieję, że nagram coś jeszcze, jak jestem prawdziwym asasynem i biegam i zabijam jakich, jak, jakich, ró-, jakich różnych ludzi.
To jest, widzicie, ładowanie? No nie jest wcale takie źle, to możecie zobaczyć moją kamerę. Yy, ładowanie nie jest takie złe, bo nie jest takie długie. Wiele osób narzeka na P S trzy, że ładowanie jest długie. Ale na P S Vicie nie trwa to na tyle długo, więc dobrze jest optymalizowane. Trochę spadają F P S-y, spadek F P S-ów jest odczuwalny w pewnych momentach. A dobra, zabijmy kogoś, tak żeby nie było tak nudno. Tego mogę zabić? Nie, to nie go, to nie ją. Ale chciałbym jakiegoś strażnika zabić, bo system walki jest naprawdę bardzo łatwy. Kontra i atak. Tak naprawdę, tak jak w każdym asasynie, ale w tej grze, tutaj sprawia to przyjemność nawet większą niż zawsze. O, no, trochę walki nie zaszkodzi. Widzicie, nasza asasynka jest bardzo... O, strzelają! Oj, dostałem, bo nie miałem... Trochę słabo to zrobiłem, ale... Boże, jak mnie pobił. Trochę <laughs> zlamiłem tą akcję, bo... Dobra, nieważne, lamiłem, zlamiłem to bardzo, bardzo tak mocarnie. Ale dobra, jak widzicie, ludzie tutaj, zamieszanie wielkie jest. A my sobie idziemy na spokojnie, tak jak to zawsze było. Dobra, to tym zakończę, bo jakoś tak nudnawy ten odcinek by był, będzie i jest, ale postaram się zrobić coś ym, ciekawszego później. Taka mini recenzja, myślę, mała, mały gameplay z A C Assassin's Creed trzy Revelation, eee, Liberations. I dobra, ja was pozdrawiam, to był Asek na P S Vicie, no, z P S Vitą w ręce i to było na tyle, siemaneczko, cześć!